Czy trenerze, pierwsza rozmowa dla Widzew T V, powrót do Widzewa po latach.
No tak y, można to nazwać, tak? Oczywiście y, jest mi niezmiernie miło, że mogę y, znów wrócić do klubu, w którym dostałem fajną szansę, jeżeli chodzi o pracę od, i od podstaw i, i pracę seniorską, także to tak bardzo ogólnie. Natomiast no, w, w tej chwili ta najważniejsza rzecz, na którą wszyscy czekamy i wszyscy tego oczekujemy, no to jest ten najbliższy mecz i myślę, że na tym się skupimy przede wszystkim i, i o tym będziemy głównie mówić i na to kłaść nacisk.
Przychodzi pan do klubu, przychodzi pan do drużyny w bardzo trudnym momencie, jednocześnie dającym ogromną szansę na sukces. Widzew nadal jest liderem, nadal jest najbliższy awansu do drugiej ligi, jednak sytuacja wcale nie jest łatwa, kiedy przejmuje się zespół na kolejkę przed końcem.
Tak, sytuacja nie jest łatwa, e, oczywiście, ale e, panowie, przychodzę do drużyny, która ma wszystko w swoich rękach, taka jest prawda e, i to wszystko zależy od nas i, i to trzeba, e, na to też trzeba zwrócić uwagę. Ta drużyna jest liderem, ta drużyna ma e, wszystko w swoich rękach w sobotę, wszystko będzie zależało od nas i, i to jest duży atut e, w tym meczu. Na pewno zrobimy wszystko i tak przygotujemy zespół, żeby optymalnie zrobić to, co tylko można na boisku i, i w to wierzę razem z tym zespołem.
Co można zrobić z zawodnikami przez kilka dni, z zawodnikami, których pan zna, bo pan oglądał te mecze, widział, jak ta gra wyglądała.
No to jest na pewno dłuższy temat, ale mówię, krótki czas i na pewno tutaj nikt nie ma recepty na, na sukces w tak krótkim czasie, ale tak jak powiedziałem, zrobimy wszystko, żeby, żeby skupić się, skoncentrować, wyzwolić w sobie to, co najlepsze na sobotę, na ten najważniejszy mecz.
Przychodzi pan, panie Radku, nie tylko jako ratownik na jeden mecz, ale domyślam się, że umowa została zawarta perspektywicznie na dłużej.
Tak, ale o tym myślę, że porozmawiamy w innym momencie. Chciałbym przede wszystkim już zacząć trening z chłopakami i to jest dla mnie najważniejsze. Nie chcemy po prostu tracić czasu.